Tetris. Music Blog.
Taki update z mojej dzisiejszej roboty. Pomalowałem, zaimpregnowałem te belki z tej strony. Ściana już jest gotowa, to znaczy konstrukcja. Będę na nią na, e, nakręcać płyty. Dachu mamy większą część zrobioną. Tam kawałek dosztukować. Tu kawałek, żeby do połowy doszło i tutaj następny płat, ile wlezie. I wymaluję tym właśnie czymś czarnym. I będzie gitara. Tu już płytę gipsową dałem, membrana zamontowana, całe szczęście, bo e, miałem nie dawać, bo, bo może, e, może szkoda czasu czy coś, ale jednak dałem i zobaczcie, dzisiaj pada, miało być właśnie e, słonecznie. Wyobraźcie sobie, że miało być dwadzieścia siedem stopni osiem, a jest maks piętnaście. Także masakra jest. Tak piękne okoliczności. Mamy piękny zachód słońca. Trochę się spóźniłem dwie minuty, ale jest miło. Jest zachód słońca. Od tamtąd zaczynają się góry. Tu, tu, tu jest mega. To jest właśnie te, te góry są zwane Starą Płaniną. Tak. Jest ładnie, ładnie. Trochę pizga. Już w koszulce jestem i w spodenkach. Przepierdala troszeczkę. Zobaczcie, jakie mam ręce ujebane. Z tego względu, że tą membranę montowałem. Ona jest z jednej strony w papie ujebana. I właśnie takie są rezultaty widoczne na rękach. Znaczy jednym, bo tutaj miałem akurat rękawiczkę. Także jedna ręka. Tak te góry wyglądają właśnie. Zawsze te widać tutaj, tylko z tego względu, że widoczność jest dosyć kiepska w Bułgarii. O, idzie kurwa Johnny, Johnny Trivago. <clears throat> Czy jakoś tak. Kapuśniak. I ten chuj roznieść. I tak to właśnie wygląda.
Jutro już będzie bezchmurnie, bez deszczu, bo dzisiaj miało już niby być lepiej, ale jeszcze jednak deszcz napierdalał. Kapryśna taka pogoda trafiła mi się. Tak, w czwartek wyjazd, za tydzień mam, dokładnie za tydzień, nie, za tydzień dokładnie będę tutaj kończyć swoją <clears throat> już karierę. I w czwartek, dzisiaj środa jest, i będę wyjeżdżać do Sofii i w czwartek lecę z powrotem do Manchester. Jest sobota. Cygany na koniach jadą. <clears throat> Jest sobota, czyli <clears throat> to jest druga sobota, odkąd zajechałem tutaj. Mija właśnie drugi tydzień. Materiał jeszcze nie wyrobiony, co może świadczyć jedynie o tym, że domek jeszcze nie jest ukończony. Parę, parę tych kantówek zostało i mamy tutaj rezultat dwutygodniowej pracy praktycznie ręcznymi narzędziami. No niby wkrętarkę mam, nie? Która mi bardzo ułatwia życie, ale tak czy siak, <clears throat> jakbym miał piłę, to by szło, szło to o wiele lepiej. Dobra, tu już mam rozeznanie. Tu jest kibel, tu będzie wanna, którą widzieliście tutaj przed chwilą. Tu będzie stał kibel, kanalizacja. Tu będzie pierwszy pokój z piętrowymi łóżkami prawdopodobnie, bo to dla dzieci pokój jest. To go zrobię w tą stronę, bo rozpiętość jest około dwóch metrów, czyli nawet jak nie dla dzieci, to będzie można się wyspać. Yy, będzie można się wyspać. Dobra, mamy tutaj U S B nabitą. Tak to wygląda. Pięknie. Jeszcze ta strona i ta została. Muszę okno wyciąć. Toaleta, tu kuchnia. No i ten mały pokój tutaj. Z jednym łóżkiem takim dwuosobowym. Aby się przekimać. Tu będzie okno. Tam w kuchni też muszę wyciąć. Tak wygląda to z zewnątrz. O.
Będzie to folią <clears throat> owinięte. Wiatro coś tam. Wiatrownicą. To są fejle <clears throat> z kuchy, gdzie nie trafiłem w belkę. Trzy. Trzy, czyli wyjmę. I tym klejem P V A jebnę. Przed, zama-, przed yy, polakierowaniem. Zobaczcie, jak się brzoskwinia przyjęła ładnie. Musiał przyciąć te nowe odrosty. Ewentualnie ukorzenie i przesadzę. O, też zajebista idea. Poczekamy, aż yy, na jesień to zrobię. No. O, w wakacjach będę. To upierdolę. W, w ukorzeniaczu ten zostawię i... A tu zobaczcie, jakie chaszcze. Ale jakie brzoskwinie już duże są. Wypat-, może wypatrzycie i tamto drzewo też. Wszystko tutaj. I tam jeszcze, zobaczcie, tam. Wszystko to brzoskwinie są. No. Także tak wygląda praca jednego człowieka bez pomocy. Bez piły elektrycznej. Dwa tygodnie. Takie są rezultaty. Mogło to być lepiej, mogłoby to szybciej zostać stworzone, ale pogody nie było. A teraz dzisiaj zapowiadali burzę. Jak zapowiadali słońce, był, był deszcz. A dzisiaj jak zapowiadali burzę, to, to mamy co? Słoneczną pogodę. Tak wygląda to z góry. Drugi raz pociągnąłem takim olejem przepalonym, który nam sprzedają w formie czegoś takiego izolatora. Tu oczywiście będzie to pociągnięte w tą stronę. Z uwagi, dlatego belek nie, nie dałem takich po całości jak tam, z tego tytułu, że nie, nie byłem w stanie tego dokończyć. Taką miałem właśnie, takie miałem przeczucie, że nie będę w stanie tego dokończyć, ewentualnie troszeczkę zacznę. Ale bardziej wolę się skupić na wnętaras, można sobie później klepać powoli. Tak właśnie wygląda prawie trzytygodniowa moja praca. Mamy wstawione okno, mamy polakierowane O S B, płytę, mamy dach zrobiony. O, przeskoczę. Tak wygląda. To niecałe trzy tygodnie były. Niestety tutaj strony nie zdążyłem zrobić. Jak nawet drzwi nie wstawiłem, bo nie było, a nie będę chińskiego gówna kupywać. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Wracam jutro. Czy dzisiaj już wracam, jutro mam samolot. I jadę sobie. Zobaczcie, jak to wygląda. Zajebiście.